Tak wygląda żarówka do halogenu lamp przeciwmgielnych H osiem. Trzeba pamiętać, żeby nie dotykać główki gołą ręką, bo się zaraz spali. Musi być przez rękawiczkę albo jakąkolwiek rękawiczkę. A tu jest nowa, którą będę zaraz wymieniał w lewej lampie, w prawej już to uczyniłem wcześniej. Najpierw trzeba ściągnąć główną lampę. Do tego potrzebujemy śrubokręt, ale śrubokręt specjalny, który, e, który ma e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć kantów. Specjalny śrubokręt. Ok. Mamy. I teraz potrzebujemy jeszcze śrubokręt płaski, jakkolwiek oby był długi. I tu są dwa zaczaski takie. Trzeba odbezpieczyć. Raz, dwa. I lampę pociągamy, popychamy i o, o, z takich prowadnic. I teraz śrubokręt jest potrzebny płaski. Wkładamy tutaj i
Główne napięcie odpinamy, tak?
tak, tak. I wyciągamy wtyczki. O! Teraz mamy dostęp do e, halogenowej lampy. To też nie jest takie proste. E, może tak spróbuję w pierwszej kolejności. Przekręcamy lampę w dół. Przekręcamy w dół i tą żarówkę i wyciągamy. I już mamy żarówkę w takiej postaci. Następnie tu jest takie, takie coś, zabezpieczenie. Podważamy śrubokrętem i odpinamy zasilanie. Tu jest taka żarówka. Eee, to jest stara, tak, jest spalona.
Też spalona.
Nowa żarówka. I teraz w takiej kolejności jak e, było wcześniej. W takiej pozycji wkładamy i do góry. Są takie dwie blaszki. I teraz przekręcamy. O. Się, kurczę, nie może ruszać, wiesz. Dopinam teraz. Dopinam zasilanie. A, tak pasuje. Tak jest. Zamontowane.
Działa.
E, dopinamy zasilanie. Ok, musi być klik. Jest. Teraz tak. Tu jest bardzo ważne. Jest jeden i drugi, druga prowadnica. Trzeba nałożyć, e, trzeba nałożyć tą lampę tak, żeby się nie ruszała, bo jak się będzie ruszać, to się popalą wszystkie, wszystkie żarówki. Na razie ją delikatnie wkładamy. Okay. A potem będziemy wszystko. No, come on. Ok, jest tak. I teraz, teraz na tą prowadnicę. Tą jedną śrubką, specjalnym śrubokrętem. Jest, jest. I teraz sprawdzam zgodność wszystkich świateł.